Uwaga! Na filmie będzie występować wulgarny język ze strony operatora kamery, czyli mnie, gore, treści seksualne i przemoc, jumpscary. Jeśli nie jesteś gotowy na ten film, wyłącz go. Choć i tak będziesz żałował. Miłego oglądania.
Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Wojciech. Dzisiaj zapraszam Was do może pierwszej serii z gry Outlast. Tak, czemu zdecydowałem się na Outlasta? Bo tak. Wybierzemy sobie, szczerze mówiąc, ja już w sumie nie grałem w Outlasta. Widziałem tylko gameplaye. Lecimy sobie na normalnym. Dobra, co tu mamy? Outlast zawiera sceny przemocy, treści erotyczne oraz wulgarny język. Baw się dobrze. Wciela się w postać Milesa Upsmana, dziennikarza śledczego, który ambicją jest osobistą podróż do piekła na ziemi, będąc zawsze skłonny do podejmowania ryzyka, jakie wynika z badania spraw, za które żaden inny reporter nie odważyłby się zabrać. Odkryjesz mroczny sekret w sercu zakładu psychiatrycznego Mount Massive. Pozostań przy życiu. Jak najdłużej nagraj wszystko. Nie jesteś typem z wojska. Jeśli chcesz odkryć koszmary czające się w Mountain Massive, musisz uciekać, ukrywać lub zginąć. Także no.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
No to jesteśmy na miejscu. Dokumenty. 17 kwietnia września, 17 września 2013 roku. Od kogoś tam. Temat: nielegalna działalność w ośrodku badawczym Murkoff. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff. W Mountain Massive właśnie łamię wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się w to w głowie. Nie mogę uwierzyć w połowie tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko.
Za pomocą snu? A, znaleźliśmy coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, Morphon na tym zarabia, ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Okej. Dobra, mamy dwie baterie i kamerę. Mhm. No. To jest ten szpital psychiatryczny. Zadania są aktualne w tabie, będąc tam dostępne twoje zapiski na N i dokumenty na J. Dobra. Czemu mam taką czułość? A bo ja wcześniej sobie tak ustawiłem. Teraz? Git. Co to jest? Zadanie jest. Sprawdź zakład psychiatryczny w Mountain Miles. No jestem przed nim. Tu nic ciekawego nie ma. Pod którym? A, pod tym. Pod prawym przyciskiem. Aby otworzyć szybko, naciśnij lewy przycisk. Aby... Dobra, naciśnij prawy przycisk myszy i użyj kamery. Gdy nagrasz coś ciekawego na twoim notatniku, zapij N. Zakład. Niedobrze mi się robi od samego patrzenia na to miejsce. Zakład dla chorych psychicznie w Mountain Mason w roku 71 w atmosferze skandalu. Potajemnie zamknięty przez rząd, ponownie otwarty w 2009 przez ośrodek badawczy Morphon pod pozorem działalności charytatywnej. Zasięg w telefonie ginie nagle jakieś 1,5 kilometra przed dotarciem na miejsce. Wygląda na to, że nacelowanie zagłuszeniem sygnału Morphon Corporation może poszczybić się długą listą ukrytych dochodów z racji prowadzenia działalności charakterystycznej się na amerykańskiej ziemi, stawiającej jednak dopiero pierwsze kroki. Cokolwiek planują, to na pewno będzie wielkiego. Może tym razem się doigrają. Aha, super. Odkryłem też tutaj takiego buga. Też tego mogę wam pokazać, tylko muszę sobie zapisać to. A nie mogę. Gdzieś tutaj. Gdzieś tu albo tu. Że można tam po prostu przeszkodzić i ominąć jakieś 90% gry. Ale ja tego nie chcę robić. Dobra. Dobra, to wiem, lewy przycisk myszy to biec. Mogę wejść?
Nic tu nie ma. Też nic nie ma. Okej, jedziemy. O, tutaj jest brama. Ja wiem, oczywiście w to grałem, ale no... Za bardzo, no, nie chce mi się za bardzo ten do tytułu tego wracać. Gdy kamera jest włączona, możesz zbliżać ją. O! To super. Fajna ciekawostka, już o tym wiedziałem. Spacja. To będzie przydatne. Bum. Nie podoba mi się bardzo ta muzyka. O. Super. No to super. F. No to mi za bardzo tak nic nie daje. No ale coś jednak musi być. Lewy, o. Jezu. No ja nie wytrzymam z tym moim zawałem. Kiedyś walnę się na zawał i koniec. Ja muszę przyciszyć sobie trochę grę, bo za głośno jest. O, dobra. O, notatki. Daj mi to. Nie. Po co ja to zmarnowałem? A tu były gdzieś jeszcze jakieś... Nie, tu mogę zamknąć drzwi. Tak szczerze, jak... Mogę zadzwonić, nie wiem. Kolejne dokumenty. Ja to chcę zobaczyć. Ośrodek badawczy Marfon, projekt Waldier? Mountain Massive, numer w przypadku 174. Kod pacjenta Billy, data konsumacji 10 14 września. Data pierwszej konsultacji 12 kwietnia 2009. Wiek pacjenta 19, płeć mężczyzna, lekarz prowadzi obserwację dr Klaus Houston. Przebieg leczenia. Pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome zniszczenie. Nie, śnienie. No, na niespotykaną skalę zaobserwowano czynność pola morfogenicznego, kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej, diagnostykę I jeszcze jakieś inne. Nie chcę mi się tego czytać. Halo? Chcę do łazienki. Ale nie, to nie. Zamknę drzwi. Co to było? Wchodzę tu. Może też kiedyś... O kurde. Jezu! Moje nogi. Jezu, tak podskoczyłem. O. O. Jezu, nie chcesz mi kupić fiucie. A ty nie masz głowy. No i to jest ta... Jezu, cicho muzyka, cicho. Jezu.
They killed us. They got out. The variants.
Odmieńcy?
You can't fight them.
O, do widzenia.
From security control.
Do widzenia. Co mamy w notatkach? A nie, tutaj wróć. Opcje, nie, nie opcje. Kurde, gdzie ja to miałem? Podiot? A, notatki to są. Wszedłem do środka. Jestem wewnątrz, wszędzie leżą ciała ze śladami poparzeń, dookoła pełno krwi. Głowy ustawione równo jak butelki w barze. Martwi naukowcy ośrodka Martons zwisają z sufitu, na ich plakietkach widnieje napis Zaawansowane systemy badań Marfot. Marfot to pralnia brudnych pieniędzy. Jeszcze jakieś inne? Super, ale mnie to na pewno nie interesuje. Ja chcę zająć się dobrym gameplayem, a nie historią. Ha, sam tułów tu leży. Dobra. Jak na razie jest bezpiecznie. Oj nie. Tutaj na pewno coś wyskoczy. Jezu. Jaki brzydki jesteś. Moje kręgosłup do wymiany. Czego kaleka będę.
And who are you, then?
Pan Wojciech, dzień dobry.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
O, co to był kurde za ksiądz? No, ciekawie się zaczyna. Gdzie jest moja kamera? A dalej mam przy sobie. Nowe zadanie. Jakie było nowe zadanie? Ucieknij z psychiatryka i dostań się do pomieszczenia ochrony, aby odblokować frontowe drzwi. Okej. Panie strażnik, czemu ja zostawiam ślady krwi po sobie? Ale że żyje pan? Jak tak stoję, to czy się nie stoję? To jest? Proclaim the Girls. Girls. A, zapomniałem, że kuje mogę ten, na boki się ruszać. Śmiesznie. Kim ty jesteś, człowieku? Ziomek, tobie widać flaki. A ty mnie nie słyszysz, bo nie masz głowy. A ten? Też nie ma głowy. Ja to tędy muszę iść. Tam mi się nie podoba, bo tam kaleka jest. O nie. Ten korytarz, ta piwnica. Słuchajcie, może wrócę do lobby i się pożegnamy w tym tutaj tym momencie. Czy to nawet trupsze. Dobrze, dziękuję bardzo wam za oglądanie właśnie dzisiejszego odcinka i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie właśnie suba i może lajka. Będę szczęśliwy z tego powodu. Trzymajcie się, na razie. Cześć.